Tomasz Olbratowski, on, bohater wiosny.
Słuchajcie, osoby zbierające podpisy pod partyjnymi listami wyborczymi do Europarlamentu mówią, że w tym roku jest wyjątkowo trudno. Ludzie nie szczędzą kąśliwych uwag, padają wyzwicha. No dlaczego tak się dzieje? Przecież ci europosłowie to takie sympatyczne hultaje, takie wesołe rozrabiaki, jak to mawia Skowron, przepieprzą twoją kasę tak, żeby ci nie zrobić krzywdy. <laughs> No,
Tak.
winę za taki stan rzeczy moim zdaniem ponosi wyciskanie brukselki. To termin używany przez polskich europosłów i oznacza brutalną maksymalizację zysków, korzystając z faktu, że jest się europosłem. No na samych funduszach na dojazdy do Brukseli można zarobić w trakcie kadencji nawet 1,5 miliona złotych. To nie w kij dmuchał. Eurodeputowany dostaje 49 eurocentów za każdy przejechany autem kilometr. I polscy eurodeputowani jeżdżą jednym autem w czwórkę, ale każdy z nich rozlicza się, jakby jechali oddzielnie. Nie? Sprytne. To tylko jeden przykład. Czyli można powiedzieć, że wyciskanie brukselki to inaczej no kradzież, prawda? I ludzie to widzą, czytają o tym, koleś w radiu o tym mówi. To się ludzie wkurzają, nie podpisują list. I zbierający podpisy narzekają. Jest zły klimat do zbierania podpisów. No, sorry, taki mamy klimat, że tu zacytuję.